Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie w wideoportalu W L C dwadzieścia cztery T V w programie Studio Karolina. Dzisiaj moim gościem, gośćmi, przepraszam, gośćmi trenerzy Włocłavii Maciej Kasiński i Marcin Piotrowski. Witam panowie.
Witamy, witamy, dzień dobry.
Panowie, e, pojawiliście się u mnie, ponieważ e, macie w planach organizację akcji społecznej, mogę to tak nazwać, taka akcja społeczna pod fajnym tytułem.
Jasne.
I chciałam się zapytać, kto wymyślił to. Chodź na boisko, internet to nie wszystko.
Szczerze mówiąc, e, geneza e, nazwy jest, jest, e, wyszła od naszych chyba kibiców, sympatyków naszego klubu już jakiś czas, jakiś czas temu, dużo, dużo wcześniej, a my po prostu ch- wpadliśmy na pomysł, żeby zaczerpnąć i kontynuować pod tą nazwą właśnie tę akcję społeczną, mm, żeby po-, spopularyzować aktywność fizyczną, ruch i bo wiemy, co się dzieje teraz
Mhm. Mhm. No właśnie, no to pomysł, pomysł skąd tak naprawdę?
na samą akcję.
Mhm.
E, pomysł wziął się stąd, e, że gdzieś tam z, z Marcinem któregoś wieczoru siedliśmy, e, porozmawialiśmy o, o tych, o tych statystykach, e, szkolnych, ty, odnośnie, nie wiem, ja tam nie przytoczę teraz szczegółowych tych statystyk, ale przede wszystkim chyba temat zaczął się od tego sławetnego przewrotu w przód chyba.
Mhm. Mhm.
Także tam, e,
Że dzieci mają teraz problem chyba z zrobieniem. Ja nawet nie wiem, czy są takie, czy dzieci są w stanie w ogóle ogólnie robić przewrót w przód. Kiedyś to był podstawowy element z każdego W F u, tak mi się wydaje. Układaliśmy tematy, czy jak to się nazywało,
tak.
Materace.
materace i, i się robiło, tak? I nie było dyskusji, nikt nie dyskutował z nauczycielem, zwolnień się też nie brało. A teraz słyszę, że jest coraz większy problem, te dzieci są przyklejone do, do monitorów, do telefonów, rzeczywiście przed, tele, przed internetem.
No,
No i, i co, to was tak zmobilizowało? Stwierdziliście, że no, bo powiedzmy sobie szczerze, to nie jest problem jeszcze teraz duży, to będzie problem za parę lat, bo to, oni, to co oni teraz wyniosą, czyli brak tego ruchu, za dziesięć lat odbije się czkawką na ich organizmach, tak?
na organizmach i też na normalnym funkcjonowaniu, codziennym funkcjonowaniu to się odbija. No przecież, e, pierwszym kiedyś, kiedyś, e, dzieciaki na podwórkach, takim pierwszym trenerem, jak to ktoś, e, fajnie powiedział, pierwszym trenerem dzieci kiedyś to było podwórko.
Mhm.
Dzisiaj to jest komputer, internet i stąd się biorą tego, z tego problemy i to właśnie jeden z czynników, o których pomyśleliśmy, żeby taką akcję wprowadzić, tak?
Jak trenujecie, to widzicie ten pogarszający się, czy ten trend, może tak, ten trend powodujący, że te dzieciaki są jednak mniej sprawne fizycznie. Bo ja mam kontakty z wieloma ludzi, ludźmi, którzy trenują dzieci i ja słyszę, Problem przewrotu w przód to jest też problem u kolegi, który prowadzi judo, zajęcia z judo, że te dzieciaki już nie są takie mobilne. Czy u Was też się ten trend, że Wy widzicie jako trenerzy, którzy gdzieś tam mają do czynienia e, z młodzieżą?
No na pewno widzimy podczas zajęć, od razu widać, kto ma tą koordynację lepszą, kto słabszą, ale na pewno dużo trzeba pracować, bo większość dzieci jest właśnie, którzy tej koordynacji nie mają.
Mhm, okej. I raczej mieć nie będą.
Nie, no my zrobimy wszystko, dlatego jest ta akcja, żeby, żeby to zmienić.
Mhm.
Zobaczymy, jak będzie odzew tego. Chcielibyśmy, żeby jak najwięcej tych dzieci w tych naszych zajęciach uczestniczyło.
Okej, dobra.
Też chcemy wyjść do różnorakich środowisk, żeby też nie chcemy nikogo pominąć, dlatego tych akcji będzie kilka, a być może nawet kilkanaście jeszcze. Przede wszystkim nie mamy sprecyzowanego, ile będzie tych akcji. Być może ta, to będzie trwało nawet taka akcja latami.
Mhm.
Na pierwszy, na pierwszy, pierwszą taką akcję sobie zorganizowaliśmy, wzięliśmy, wyszliśmy naprzeciw świetlicom środowiskowym tutaj we Włocławku, w Miejskim Ośrodku Pomocy Rodzinie.
Mhm.
Świetlice gdzieś tam, z tego co słyszę, odzew był pozytywny.
Mhm.
Także tę akcję zrobimy z nimi, zobaczymy, jaki będzie odzew, czy, czy pozytywnie i dalej będziemy, dalej to będziemy to, ten, ten, te zdrowe, zdrowe nawyki, ruch, aktywność fizyczną promowali pod, po, podczas tej akcji.
Okej, no dobra. Pierwszą akcję na kiedy macie przewidzianą?
Pierwsza akcja jest przewidziana na dwudziestego drugiego lutego.
Mhm. I to jest to dla ś- tych świetlic środowiskowych, tak?
Mm. Tak, ale oczywiście też nie zamykamy się, że to jest stricte, mają, jest zaplanowane dla świetlic i mają być tylko świetlice.
Mhm. I że nikt więcej nie może przyjść.
Tak, jeżeli ktoś będzie miał ochotę, no to, to jak najbardziej zapraszamy na taki, tre-, na taki trening, wydarzenie, bo to też nie chcemy, żeby to było tylko stricte trening piłkarski, tylko chcemy to właśnie
Mhm. Mhm. Okej.
Ogólnorozwojowe.
ogólnorozwój.
Ogólnorozwojowe, okej, dobra.
Ogólnorozwój, tak.
I gdzie te pierwsze zajęcia są?
Pierwsze zajęcia odbędą się przy ulicy Zielnej na Orliku, przy zespole, zespół, zespół szkół jedenaście.
Mhm.
To jest Orlik przy ulicy Zielnej.
Mhm. Okej. E, Czyli mówicie, że e, takie zajęcia ogólnorozwojowe, to co w to będzie wchodziło? Nie, mówicie, że nie tylko piłka nożna.
Mm. Nie, nie, tak jak tutaj już Marcin wcześniej wspomniał o tej koordynacji ruchowej, różne, będziemy korzystali z, róż, z różnego rodzaju e, sprzętów, typu drabinki właśnie koordynacyjne, różne, no róż, różne inne sprzęty, które, które gdzieś tam tą koordynację pomogą nam e,
Mhm. Mhm.
Poprawić u tych dzieci.
poprawić.
Mhm.
Mm, poprzez gry i zabawy to też wszystko, to, to nie jest To, to gry i zabawy typu berek, to też wszystko poprawia koordynację, bo w dzisiejszych czasach dzieciaki tego, już niektóre dzieciaki to nawet nie znają tych, tych, tych zabaw pospolitych tak zwanych.
Mhm. Mhm. Nie wiedzą, co to jest berek, nie? Mhm. Czy zbijak.
Po, tak, tak.
Mhm. Czy chowanego.
Tak. I właśnie do tego chcemy też, też yy, na, nawiązać yy, i przypomnieć.
Mhm. E, powiedz mi, Maciej, e, raz w miesiącu planujecie taką akcję? Czy jak to będzie wyglądało?
Ja myślę, że raz w miesiącu na pewno.
Mhm.
To już yy, myślę, że dogadamy się, będziemy się dogadywać. Yy, mówię, metodą prób i błędów, bo tak jak, tak jak my dopiero zaczynamy z tą akcją, także zobaczymy, co może poprawić, co, co gdzieś tam urozmaicić, gdzieś gdzie wprowadzić pewne modyfikacje.
Mhm.
No ale no, najważniejszym celem będzie, celem nadrzędnym dla nas będzie ten popularyzacja tego ruchu i, i po prostu zdrowie ludzkie, zdrowie dzieciaków.
Okej. E, no właśnie, to w jakim wieku te dzieciaki mogą się pojawić? Czy macie jakiś minimalny, minimalną, maksymalną granicę wiekową?
Nie, szczerze mówiąc nawet <laughs> nie rozmawialiśmy o tym, ale to wydaje mi się, że kategoria wiekowa open tak zwana, także zapraszamy wszystkich.
Mhm. Open. No dobra, czy jakieś zapisy wcześniejsze obowiązują?
Nie, nie, zapisów jako takich nie będzie.
Mhm.
Po prostu będziemy rzucali yy, miejsce, termin, że takie coś się odbywa.
Mhm. Gdzie na waszej stronie? Na Włocłavii? Na Facebooku?
Na naszej stronie na pewno też, yy, ale to mówię, to jest kwestia jeszcze do przedyskutowania, gdzie to będzie.
Mhm.
Na pewno jakieś plakaty w mieście, jakaś informacja na pewno, na pewno będzie, bo mówię, mamy tutaj do...
Mhm. Okej.
Zaczynamy od tych świetlic środowiskowych, ale mamy w planach też domy dziecka, mamy w planach też po, indywidualnie po każdym osiedlu włocławskim.
Mhm. Mhm. Super pomysł.
No mówię, może, może coś tutaj się jeszcze urodzi podczas właśnie tych, tych, tych akcji, nie?
Mhm. Tym bardziej, że idzie wiosna i myślę, że dzieciaki mogłyby częściej wychodzić z domu. Już tych mrozów nie będzie. Będzie można iść się trochę poruszać. No bardzo fajna akcja. Chodź na boisko, internet to nie wszystko. To, drodzy Państwo, zapewne zdajemy sobie sprawę, jak dużym problemem jest to, że dzieci mają coraz bardziej ograniczony ruch. My dorośli mamy coraz bardziej ograniczony ruch. Ja wszędzie siedzę, wszędzie gdzie idę to siedzę, robię to siedzę i sama już odczuwam to na swoim kręgosłupie. A co mają powiedzieć te dzieci, co one powiedzą za dziesięć lat, jeżeli już teraz mają problem z przewrotem w przód czy w tył, to już w ogóle pewnie. To nawet nie wiem, czy wiedzą, czy jest przewrót w tył.
No,
Jego się zawsze gorzej wykonywało niż ten przewrót w przód, prawda?
jakieś tam te statystyki ostatnio, no to były bardzo, to były statystyki wręcz nie, nie do uwierzenia. Co się teraz dzieje, że siedemdziesiąt bodajże procent dzieci w klasach jeden trzy Nie potrafią zrobić przewrotu w przód. No to to jest, to jest, to jest kuriozum jakieś dla mnie, <laughs> szczerze mówiąc.
No, to jest dramatyczna sytuacja. Fajnie, że są takie akcje, bo one pewnie będą przeciwdziałały, e, takich sy-, takim sytuacjom. Także drodzy Państwo, dwudziestego drugiego lutego, e, Orlik przy ulicy Zielnej, to jest przy zespole szkół numer jedenaście. O której godzinie jeszcze? Znacie już godzinę?
Yy, godzina szesnasta. Nie chcę jeszcze mówić godziny, bo
Okej, czyli w razie czego na stronę Włocłavii po jakąś dodatkową informację.
stronę Włocłavii i myślę, że nie tylko Włocłavia gdzieś tam będzie e, podmiotem, która będzie, który będzie te informacje przekazywał.
Okej, my też, my też możemy taką informację opublikować, jeżeli nam przekażecie, to ja zapraszam bardzo serdecznie wszystkie dzieciaki, ale żeby dzieciaki poszły, to rodzice też muszą gdzieś tam je pewnie dowieźć albo wysłać, także...
O, fajnie, także problem, problem, jeszcze przerwę, problem rodziców to też jest gdzieś tam, e, świadomość rodzica też jest ważnym problemem w, przy, przy całej tej, w tej całej akcji też będziemy poruszać, bo, bo gdzieś tam możemy o tych dzieciach mówić, że, że jest problem, ale no nad tymi dzieciakami ktoś tę e, opiekę sprawuje i tutaj też by trzeba było poruszyć ten temat rodziców.
Mhm. Mhm. No właśnie, nie, powiem szczerze, to jest pewnie spowodowane tym, że ci rodzice sporo pracują, bo tego wymagają dzisiejsze czasy i to jest niestety to, czego, e, co powoduje, że te dzieciaki jednak przed tymi telefonami i komputerami siedzą. E, Marcin Piotrowski, Maciej Kasiński, trenerzy Włocłavii, o akcji organizowanej, akcji społecznej organizowanej już pie-, pierwszy termin, dwudziestego drugiego lutego, także bardzo serdecznie wszystkie dzieciaki, przy-, nie ma przedziału wiekowego, zapraszam na ten trening.
Dziękuję bardzo.
E, a może później zaczniecie grać we Włocłavii, może was trenerzy wyłapią. Rodzice, jeżeli macie takie ambicje, to ja tym bardziej zapraszam. Bardzo dziękuję.
Dziękujemy.
Dziękuję bardzo.